Jest jedna sałatka, która zawsze robi furorę na święta, imprezę albo sylwestra. To sałatka śledziowa z burakami, efektowna, kolorowa i absolutnie przepyszna. Pokażę Ci krok po kroku, jak ją zrobić. Zaczynam od śledzi. Kroję je w równą kostkę, to ważne, bo dzięki temu każdy kęs ma idealną proporcję smaków. Wrzucam do miski. Następnie czas na buraki. Ugotowane lub pieczone. Pieczone są bardziej słodkie i aromatyczne, więc jeśli masz chwilę, zdecydowanie warto. Kroję je w kostkę podobną do śledzi, żeby sałatka wyglądała estetycznie i mieszała się równomiernie. Teraz jabłko wnosi świeżość i lekką słodycz, która świetnie równoważy śledzie i chrzanowy sos. Kroję je drobno, żeby w każdym kęsie było czuć delikatną chrupkość. Czas na por. I tu ważny trik. Najpierw sparzam go wrzątkiem. Dzięki temu jest łagodniejszy, delikatniejszy i nie dominuje całej sałatki. Po sparzeniu osuszam i wrzucam do miski. Do miski trafia także pokrojone jajko, które ładnie łączy całość i dodaje sałatce kremowości. Teraz sos, serce tego przepisu. W misce mieszam śmietanę z jogurtem naturalnym, dodaję chrzan, dorzucam posiekany koperek, sól, pieprz i dokładnie łączę wszystko w gładki, aromatyczny dressing. Sos wlewam do sałatki i delikatnie mieszam, żeby nie rozgnieść składników. Ma być kolorowo, świeżo i apetycznie. Na koniec drobno siekam pozostałe jajka i wykładam je na wierzch. Robi to świetne pierwsze wrażenie, kiedy podajesz sałatkę na stół. I gotowe! Sałatka prosta, piękna, pełna smaku i zawsze robi efekt wow. Zrób koniecznie i daj znać w komentarzu, jak wyszła. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie.